Co w tej sytuacji nie jest dobre? Znaczy, dla mnie już nie był dobry moment, kiedy stojąc z innymi ludźmi pod Pałacem Prezydenckim, gdzie były znicze, już czułam taką niechęć i patrzenia, czy jesteś nasz, czy nie nasz. Więc ten podział chyba jest w tym najgorszy, tak? W tym na tych, którzy dopatrują się w tej katastrofie jakiegoś spisku i zamachu, i na tych, którzy zgodnie z ustaleniami po prostu widzą w tym nieszczęśliwy wypadek i po prostu dramat lotniczy. Więc chyba ten podział społeczeństwa jest w tym wszystkim najobrzydliwszy i takie szczucie ludzi na siebie tym wszystkim. Tego nie lubię. Zawsze mnie to mierziło i mam nadzieję, że nastąpi jakiś koniec tego, bo to nie jest dla nas dobre po prostu. I myślę, że też nie jest dobre dla szacunku dla tych wszystkich, którzy tam zginęli, a zginęły osoby z naprawdę różnych stron politycznych, o różnych poglądach, różnych wyznań i po prostu należy im się spokój i szacunek.
No właśnie, mamy 11. rocznicę. Mamy drugą komisję, którą niby ma wyjaśnić przyczyny tego wypadku. Kiedy przyjdzie czas, żebyśmy zapomnieli i faktycznie pogodzili się wszyscy w narodzie?
Zapomnieć nie powinniśmy, bo tak jak o wszystkich bliskich, którzy odeszli, nie zapominamy, tak samo o tej sytuacji nie powinniśmy zapomnieć, natomiast na pogodzenie się jest już na pewno czas. No ale obawiam się, że dopóki będzie to się opłacało politycznie, to ciężko na to liczyć.
Czy ta komisja nowa coś wyjaśni?
No jakoś nie liczę bardzo na wyjaśnienia tej komisji. Zresztą widać, że do tej pory nic nie wydarzyło się, nic spektakularnego, nic nie zostało odkryte, czego nie odkryto by wcześniej. Więc jakoś nie bardzo wierzę w działania tej komisji.
Drodzy kochani, wszyscy ambitni ludzie, chciałam was bardzo, bardzo gorąco zachęcić do obserwowania przeambitni.pl i możecie subskrybować tutaj, dokładnie tutaj. Tutaj się bardzo dużo dzieje, różne wywiady, fajne atrakcje i też rozmowy na przykład ze mną. Więc jak macie czas, to oglądajcie i koniecznie tutaj subskrybujcie.